Dziewiątego, uczestnik Grand Prix, lider cyklu Grand Prix. Widzieli Państwo notkę. Średnia 2,431 to czwarte miejsce w Centernet Mobile Speedway Ekstralidze. Lepsi tylko dwaj gorzowianie. Prowadzący Tomasz Gollob i trzeci w klasyfikacji Niki Pedersen, dziś wielki nieobecny tego szlagieru Centernet Mobile Speedway Ekstraligi. No i druga średnia w zespole Leszczyńskiej Unii, bo tą najwyższą w ekipie Romana Jankowskiego ma Janusz Kołodziej, który teraz na Państwa ekranach. Janusz Kołodziej kontra Tomasz Gollob. Janusz Kołodziej z pierwszego pola startowego, Tomasz Gollob z czwartego, a więc daleko od siebie. No i teraz jestem ciekawy, jakie będzie rozegranie tego pierwszego łuku.
Daleko od siebie, ale mam wrażenie, że oni szybko się do siebie zbliżą. Myślę, że teoretycznie w lepszej sytuacji jest Tomek Gollob, bo ta luźna nawierzchnia odsypana z czwartego pola ma więcej manewrów do wykonania i więcej możliwości. Zobaczymy, jak sobie poradzą z tymi akcjami leszczynianie.
No nie zapominajmy, że to jest mecz ligowy. Janusz Kołodziej, jego partner Damian Baliński, dwa razy na torze i dwa razy podwójne zwycięstwa. Partnerem Tomasza Golloba jest junior. No tak jest zestawiony ten skład gorzowskiej Stali, że z Tomaszem Gollobem jeździ junior. No i a kto wie, Krzysztof, może Damian Baliński wygra, pogodzi tutaj rywali. No, rywalizacja pary znakomitej. Baliński, Kołodziej z Tomaszem Gollobem, a jest jeszcze Zmarzlik. Gollob przegrywa start na dwóch pierwszych pozycjach zawodnicy Unii, ale błąd Janusza Kołodzieja. Kołodziej spada na trzecią pozycję, na czele Baliński. Teraz Kołodziej będzie kontratakował. Wychodzi przed Tomasza Golloba. Cały stadion ten wyścig ogląda na stojąco. Gollob już jest drugi. To jeszcze nie oznacza, że Tomasz Gollob może być bezpieczny na tym drugim miejscu, a nie może czuć się zwycięzcą tego wyścigu Damian Baliński, choć on ten tor, tę nawierzchnię zna znakomicie. On wie, jaką obrać ścieżkę, no ale Tomasz Gollob, no nie bez powodu nazywany profesorem, być może spróbuje coś wymyślić, ale wydaje mi się, że te wszystkie sztuczki Tomasza Golloba, wszystkie akcje tutaj spełzną na niczym, bo Damian Baliński znajduje sposób na Tomasza Golloba. Czy ja przypadkiem nie powiedziałem, że gdzie dwóch się bije, tam wygra ten trzeci, Damian Baliński, przed Tomaszem Gollobem, przed Januszem Kołodziejem, a że Janusz Kołodziej przyjechał trzeci, to 4 punkty dla Unii zdobywa ten duet.
Zdołał Kołodzieja z Balińskim rozdzielić Tomasz Gollob, ale wygrać trzeciego kolejnego wyścigu na leszczyńskim torze nie zdołał. 2 punkty Gollob, bez punktu Zmarzlik, 4-2 dla Leszczynian i 35-25, 10 punktów.
Dużo się wyjaśniło już na starcie, bo Damian Baliński zablokował jazdę Tomka Golloba, lepiej wyszedł ze startu. No tutaj najbardziej namieszał Janusz Kołodziej, który doskonale wyszedł ze startu, jednak po wewnętrznej części toru popełnił błąd. Wyciągnęło jego motocykl na zewnętrzną część toru. Tam bronił się, wykontrowując swój motocykl przed bandą, więc musiał stracić na prędkości. I ci, którzy jechali po tym najlepszym torze po zewnętrznej części toru, musieli go wyprzedzić. Tutaj Janusz Kołodziej mógł jeszcze wyprzedzić Tomka Golloba. Może gdyby próbował wyjechać przed przednie koło Tomka Golloba po zewnętrznej części toru, to miałby na to szansę. Taka jazda po wewnętrznej mocno wyłamanym motocyklem na pewno nie mogła przynieść skutku żadnego, bo ci, którzy jechali po zewnętrznej części toru, ci, którzy są na tej ścieżce mało wyłamanym motocyklem, muszą po prostu z wyjścia z łuku być przed takim zawodnikiem, który jedzie po wewnętrznej części toru, więc Damian Baliński z Tomkiem Gollobem pokazali tą ścieżkę bardzo wyraźnie, a Damian Baliński po prostu z tej ścieżki nie zszedł ani na moment i stąd ta pewna wygrana.
Jak ten wyścig skomentuje główny bohater gonitwy numer 10, triumfator Damian Baliński? Posłuchajmy.
Pokonać Tomasza Golloba w tym sezonie to wielka sztuka. Duma cię rozpiera?
No na pewno, no wiadomo, Tomek jest w strasznym gazie. Mocno się koncentrowałem na ten bieg, żeby dobrze wyjść przede wszystkim ze startu, to się udało. I później starałem się dowieść pozycję, było ciężko, Tomek cały czas atakował, ale cieszy mnie to, że wygrałem z tak znakomitym zawodnikiem, jak jest Tomasz.
No właśnie, w tym pierwszym biegu Tomasz ostro pojechał z Hampelem, ty też po wyjściu ze startu, tam nie było zmiłuj.
Nie ma, nie ma, nie ma, zmiłuj się, no jedziemy, walczymy o każdy punkt. No było widać wcześniej, Tomek też Jarkowi trochę poprzeszkadzał, ja jakoś tego nie robiłem, starałem się po prostu jechać takim torem bardziej optymalnym, żeby on nie wjechał w tą ścieżkę. No nic, liczy się zwycięstwo, to jest naprawdę bardzo ważne dla mnie i cieszę się z tego zwycięstwa.
Damian, słówko współpracy parowej z Januszem Kołodziejem. Krzysztof Cegielski zachwalał, wy się dogadujecie też poza torem. To jest najlepszy człowiek do jazdy parą dla ciebie, Janusz Kołodziej?
I nie tylko, jest to naprawdę człowiek z ogromnym sercem, koleżeński. Tak jak powiedziałeś, nie tylko na torze się dobrze rozumiemy, również poza torem w parkingu, wszędzie gdzie się spotkałem. Naprawdę Janusz jest super gość i bardzo dobrze mi się z nim pracuje.
Po prostu wielka klasa. Dzięki, Damian, trzymaj gaz. Dziękujemy.